Siema wszystkim. No, dawno już mnie nie było na kanale. Jak wiecie, nic się nie dzieje, martwy sezon. Kasy też trochę zawsze brak, żeby non stop coś kupować i sprzedawać i tak dalej. I wam pokazywać, ale tak trafiło, że idą święta. No i postanowiłem se zakupić nową lampę, oczywiście Made in China, ze względu na to, że uważam, że oryginalną lepiej sprzedać, kupić chińską. Oczywiście nie ma homologacji, ale zawsze można to zrobić taki myk, że kupujemy naklejeczkę i tam w środeczku sobie naklejamy. No, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. Najwyżej dowód nam zabiorą. No, ale kupiłem dlatego, że zawsze marzyłem o Angelisach. Z tym bardziej tak zwane, nie wiem, oczy demona, czy coś takiego. No i postanowiłem, że na początek, na spróbowanie przerobię sobie lampę chińską, swoją sprzedam. Koszty wtedy będą minimalne, jakie tak obliczyłem, jakie poniosę. No i powiem tak, lampę zakupiłem za 2,5 stówki plus przesyłka tam 15 zł bodajże. Szukałem na eBayu, były lampy, najtańsza była ze Stanów, ale koszta akcyzy już były tam uwzględnione, wychodziło 3,5 stówki. Taka sama jest lampa, więc zakupiłem po prostu na Allegro taką. Się fartnęło, się utargowałem z gościem, bo oczywiście te lampy też po 350 u nas są sprzedawane. Fakt, że oni importują je w dużych ilościach, więc tam taka lampa kosztuje jakieś 120 zł. <laughs> Śmieszne pieniądze. No chociaż teraz jest dolar drogi, dlatego pewnie tak 350 wychodziło. Co więcej, no muszę sprawdzić, czy to jest na pewno do mojego rocznika 2008, bo do 2006-2007 są, jak wiecie, bardzo identyczne z wyglądu, ale co prawda tam coś się różnią, nie wiem, gdzieś tutaj chyba coś. No i muszę swoją zdemontować tak czy tak do sprzedaży. Zaś tą przymierzę, jeżeli będzie ok, no to będziemy ją rozbebeszać. <laughs> Po dostaniu wysyłki postanowiłem, że już ją może rozkleję, ale powstał mały problem ze względu na to, że tu na próbę wystawał klej. Myślałem, że to jest klej, a się okazało, że to jest silikon. No i wziąłem na próbę, oderwałem kawałeczek tego silikonu i pod opalarkę brałem i nie chcę skubany się ruszyć. No i nie wiem, Jak to rozgryźć? Znaczy nie wiedziałem, no bo już teraz tak pomyślałem, bo odchylałem te zaczepy. Trzeba uważać, że nie pękły oczywiście, bo jeszcze lampy nie chcę ruszać stuprocentowo. Nie jest sprawdzone, że to jest do mego modelu, ale jeżeli będzie, to taki patent, że już tu próbowałem troszeczkę odciągać i puszcza ten silikon. Mam nadzieję, że wszystko się uda. A jeżeli nie, to 2,5 stówki pójdzie się jeb, wiadomo. I w innym wypadku trzeba będzie rozklejać oryginalną. Jeżeli by tak puściły, to jeszcze lepiej tam klei, to groszowa sprawa, bym już kupił taki, który można rozklejać po prostu w temperaturze. <laughs> Jak nie, to trzeba będzie oryginalną lampę kleić. Dobrze, że jej jeszcze nie sprzedałem. Co więcej mogę powiedzieć o lampie? Nie jest w sumie źle wykonana. Jest, no, widać, że nie jest oryginalna, bo tu się błyszczy, w oryginale się nie błyszczą, są matowe tutaj. Ale jakość nie ubiega, powiem, że oryginałowi. Wszystko jest takie same. Aby tylko pasowała do mojego modelu i będzie wszystko ok. Na dniach postaram się, bądź po nowym roku może zakupić na eBayu zestaw soczewek. Są w Polsce też dostępne, ale nie są kompletne z tym, czym ja potrzebuję. A chciałbym mianowicie Bixenony 2 razy po 35, ze względu na to, że palą się wtedy już oba reflektory, nie tak jak poprzednio jeden. Światła długie są regulowane elektryczną przesłoną, która otwiera tam blaszkę, która przepuszcza wtedy już do góry więcej światła. O, jest już sprawdzone. Nie wiem, jak to z polskim prawem, na pewno jest pewnie to nielegalne, tym bardziej, że to jest lampa bez homologacji, ale może nikt nie wniknie. Jak wniknie, to najwyżej dowód poleci. Co więcej, no soczewki na razie trochę kosztują, dolar jest cholernie drogi. Jak na tamte czasy patrzyłem, był po 3 zł, no to na soczewki komplet wyglądał, stał bardzo tanio, no a teraz oczywiście ponad stówka do góry poszła. Soczewka będzie jedna, no wokół soczewki będzie biały ring, który C, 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 F, L, coś takiego, już tam dobrze się nie znam na tym. Do tego wewnątrz soczewki będzie niebieskie podświetlenie, czyli oczy demona, a Angel Eyesy będą białe. Bixenon wezmę najprawdopodobniej 6000, barwę światła. Czy to ciepło jest, nie pamiętam, jak to tam się już oznacza. I tak jeszcze zbliżenia lampy.
Mam nadzieję, że będzie coś widać. To jest folia, to nie jest pobite, nie porysowane, to jest jeszcze ochronna folia, dlatego jej nie ściągałem, żeby się nie porysowało. Widzicie, zabezpieczona oczywiście jeszcze była w kartonie, tutaj i takie tam dużo rzeczy takich do zabezpieczenia. <clears throat> Mam jeszcze jedną rzecz z eBaya, którą zakupiłem, ale to dopiero pokażę Wam w następnym filmiku, a ten filmik będzie bardzo późno, pod koniec grudnia. A dlaczego, to wyjaśnię w nim. No i to na razie tyle. <clears throat> Zawsze marzyłem właśnie o takich lampach, znaczy no marzyłem, no bez przesady już, ale podobały mi się, ze względu na to, że palą się dwa reflektory, nie jeden. No fakt, muszą być po dwa razy po 35, żeby nie obciążać dużo akumulatora, to koledzy mi na forum tam poradzili. W sumie mają rację, no bo jak się pali jeden, to jest 1,55, a do tego dochodzą przetwornice jeszcze i tak dalej, wszystko to ciągnie jakiś ten prąd, nie? W tym wypadku będą oba świeciły się, więc no, trzeba zmniejszyć to, wiadomo, to jakość światła będzie słabsza, ale to i tak będzie dużo lepiej moim zdaniem, no bo będzie wtedy cały czas 2 razy 35, no to coś już będzie i będzie ładnie, estetycznie. I moim zdaniem w tych motocyklach brakowało właśnie takiego designu. Już nie chodzi tam o jakieś oczy demona i takie tam pierdoły, tylko chodzi o tą soczewkę, która coś tam ma. No i jedni uwielbiają taki wzór, no i ja uwielbiam na przykład soczewki, tak jak w tych nowszych motocyklach jest, bądź w starszych 2006, 3 rok bodajże, jak u mego braciszka. No, więc to będę na razie, to będzie na razie tyle. Będę kończył już, powoli muszę się z wami żegnać. Odezwę się pewnie dopiero jak dostanę soczewki, zrobię filmik o nich. W planach jest jeszcze zakup tej lampy tylnej. <laughs> Wszystko wiadomo, kasa i kasa, nie? I zakup crashpadów oczywiście też z eBaya zakupię. Nie sądzę, żeby kasę ładować w firmowe, bo są różne momenty uderzenia i tak dalej. To w następnym filmiku aż opowiem, jak zakupię crashpady. Więc to na tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Wesołych świąt.